Czym grozi spożywanie węglowodanów w nadmiarze? Co oznacza nadmiar? Ile powinniśmy jeść węglowodanów? I kiedy warto je eliminować, a kiedy wręcz przeciwnie? Zapraszam. Siema cuda w mojej dżungli, ja nazywam się Dominika Zdrojek i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dopasować ilość spożywanych węglowodanów do naszego trybu życia. Węglowodany dzielimy na proste i złożone w zależności od tego, jak szybko się trawią, czyli jak szybko dostarczają nam energię, jak szybko później tę energię nam zabierają, ale o tym później. Węglowodany proste, czyli ta szybka energia, to są różnego rodzaju słodycze, owoce wysokocukrowe, tak jak winogrona, dojrzałe banany, jogurty smakowe, przed którymi przestrzegam, bo mimo że są traktowane jako źródło białka, to niosą często dużo więcej węglowodanów, czyli właśnie tych cukrów to prostych w swoim składzie i one dostarczają nam energię na krócej, szybciej i krócej. Zaś węglowodany złożone pochodzą z kasz, ryżów różnego rodzaju, pełnoziarnistego pieczywa, ziemniaków, przy czym mimo że rozkłada, rozkładają się wolniej i dostarczają nam energii na dłużej, to i tak musimy uważać, żeby nie spożywać ich w nadmiarze. Żebyśmy mogli zrozumieć, dlaczego warto węglowodany ograniczać, zastanówmy się, co one robią w naszym organizmie. Węglowodany rozkładają się na cukry, czyli na glukozę i później przechowywane, ta glukoza przechowywana jest w naszym organizmie w formie glikogenu, przede wszystkim w mięśniach i w wątrobie. Jeżeli w mięśniach i w wątrobie zabraknie nam już miejsca na przechowywanie glikogenu, no to wtedy reszta, ten nadmiar przechowywany jest niestety w naszych boczkach, czyli tyjemy, ale też na naszych narządach, czyli możemy mieć na przykład stłuszczenie wątroby. Jest to kwestia indywidualna, ale w mięśniach i w wątrobie przechowujemy glikogenu równego wartości około dwa tysiące dwieście kilokalorii, tysiąc dziewięćset do dwa tysiące czterysta. Reszta spożywana w nadmiarze, jeżeli nie jesteśmy w stanie jej spożytkować, czyli nie prowadzimy aktywnego trybu życia, nie upra-, nie uprawiamy dyscyplin sportowych beztlenowych, które wymagają od nas szybkiej właśnie energii, to pozostały glikogen będzie odkładać się jako tkanka tłuszcz-, w naszej tkance tłuszczowej. I przechodząc od razu do powodów, dla których warto ograniczać węglowodany, jest już pierwszy powód taki, że my aktualnie w większości przypadków prowadzimy raczej stacjonarny tryb życia z umiarkowaną aktywnością. Nie potrzebujemy aż tak dużo tej szybkiej energii, bo przeciwieństwem szybkiej energii jest wolna energia, czyli tłuszcze, które rozkładają się długo, sycą na długo i na długo dostarczają nam energię w mniejszym stopniu, ale na dłużej, prawda?
E, więc my nie potrzebujemy bardzo często tak, e, dużo tej szybkiej energii, bo prowadzimy siedzący tryb życia. A ten trend z pięcioma posiłkami dziennie, jedzonymi co dwie i pół, trzy godziny i z węglowodanami do każdego posiłku, wywodzi się ze świata fitness, gdzie osoby żyją faktycznie aktywnie, często zawodowo uprawiają różne dyscypliny sportowe, a jeżeli prowadzimy siedzący tryb życia, mamy pracę siedzącą, biurową, umysłową, węglowodany spokojnie możemy ograniczyć, o liczbach powiem, e, dokładnych w drugiej, e, części filmu. Ograniczenie posiłków do trzech dziennie, tak po staropolsku, śniadanie, obiad, kolacja, czy nawet do dwóch posiłków dziennie z większą ilością tłuszczów niż węglowodanów sprawi, że będziemy dłużej syci, nie będziemy musieli, em, planować sobie dnia pod posiłki, tylko będziemy mieli czas na inne rzeczy, na pracę, na, e, na życie i nie będziemy mieć też takich dużych wahań cukru we krwi, o czym też powiem, e, dalej. I dzięki temu też będziemy mogli sumarycznie w ciągu dnia czy w ciągu tygodnia jeść mniej kalorii, bo będziemy właśnie dłużej syci. Ograniczenie posiłków do trzech dziennie, tak po staropolsku, śniadanie, obiad, kolacja, czy nawet do dwóch posiłków dziennie z większą ilością tłuszczów niż węglowodanów sprawi, że będziemy dłużej syci, nie będziemy musieli, em, planować sobie dnia pod posiłki, tylko będziemy mieli czas na inne rzeczy, na pracę, na, e, na życie i nie będziemy mieć też takich dużych wahań cukru we krwi, o czym też powiem, e, dalej. I dzięki temu też będziemy mogli sumarycznie w ciągu dnia czy w ciągu tygodnia jeść mniej kalorii, bo będziemy właśnie dłużej syci. Dodatkowo, jeżeli w naszej diecie przeważającym źródłem węglowodanów są produkty bogate w cukry proste, czyli, e, wspomniane produkty ciasta, owo-, owocowe czy smakowe jogurty, słodycze, e, czy owoce wysokocukrowe, to wtedy gwarantujemy sobie szybki wyskok cukru, szybki wzrost cukru we krwi i wtedy insulina, e, też szybko rośnie, żeby jak najszybciej odprowadzić ten nagły wzrost cukru, odprowadzić do komórek i przez to później mamy godzinę nagły spadek cukru poniżej normy, który objawia się sennością, mgłą mózgową. Dlatego właśnie osoby, które spożywają zbyt dużo węglowodanów, muszą po posiłku się zdrzemnąć, położyć, nie mają czasu na spacery. To właśnie, e, jest przyczyna zbyt dużego i zbyt, e, szybkiego dostarczenia cukru do krwi.
A takie wahania cukru we krwi niosą ze sobą też inne em, objawy, takie jak na przykład pogorszenie wzroku e, czy, czy niepokój, a nawet mogą sprzyjać depresji. Ja powiem Wam, że za czasów, kiedy jadłam węglowodanów znacznie za dużo, w moim przypadku to było nawet około dwustu czterdziestu gramów węglowodanów w ciągu dnia, musiałam pić pięć kaw dziennie, żeby jakkolwiek funkcjonować. Miałam problem z prowadzeniem samochodu, bo zasypiałam za kółkiem. Miałam bardzo duży problem z, ze skupieniem się, a mam pracę umysłową, więc kosztowała mnie ona dużo wysiłku. Byłam też rozdrażniona, nawet tak jak przed okresem mamy różne wahania nastrojów, to ja miałam te wahania przed okresem zawsze. Aktualnie jak od dziewięciu miesięcy ograniczyłam węglowodany, no bo jak wiecie jest. No i ograniczyłam również picie kawy do dwóch kaw dziennie. Dzięki temu też, że nie muszę pić tych pięć kaw w ciągu dnia, tylko mogę skończyć picie kawy o czternastej, to, to też pozytywnie wpłynęło na mój sen. No i na pewno znacie też te obrazki w internecie, ale jestem najedzona, ale serniczek jeszcze zjem. To też jest efekt spożywania węglowodanów. Węglowodany napędzają nasz apetyt i to właśnie niestety na węglowodany, więc im więcej jesz węglowodanów, tym większą będziesz miała ochotę na spożywanie węglowodanów. Więc też jeżeli Wam zależy na tym, żeby utrzymać smukłą sylwetkę, to odzwyczajenie się, i tutaj mówię odzwyczajenie, bo to wymaga czasu, od węglowodanów pomoże uzyskać w długim czasie to zmniejszy łaknienie na słodkie. Niestety też spożywanie węglowodanów wpływa negatywnie na nasz wygląd. Można powiedzieć śmiało, że od węglowodanów jesteśmy coraz brzydsi, a na pewno szybciej się starzejemy, bo zachodzi proces, który się nazywa glikacją, czyli cukry oblepiają nasze białka kolagenowe i włókna elastyny, które są właśnie odpowiedzialne za strukturę naszej skóry, za jędrność, za elastyczność. I spożywane cukry raz, że oblepiają białka, które są w naszym pożywieniu, przez to już samo białko, które aktualnie jemy, ma mniejszą, gorszą przyswajalność, bo jeżeli białko jest oblepione cukrem, to nasz organizm nie dostrzega tego białka jako białko, tylko jakiś twór cukrowy i nie wspiera przez to naszej skóry.
i nie spowalnia procesów starzenia, jak mógłby, jak mogłoby to białko spowalniać, gdyby nie było oblepione tym cukrem. A po drugie, oblepia też właśnie nasze włókna kolagenowe i elastyny, które już są częścią naszego ciała, naszej skóry. Przez to te włókna kolagenowe sztywnieją, tracą na elastyczności i tak właśnie powstają zmarszczki i tak właśnie nasza skóra traci. Więc też taki tip, że jeżeli już macie ochotę zjeść jakąś słodycz, ciasto po obiedzie, to nie jedzcie ich od razu, tylko odczekajcie sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt minut, tak żeby to białko z obiadu się przyswoiło i dopiero wtedy zjedzcie deser. A takie bardzo złe kombo, które możecie zrobić, to spożywanie w jednym posiłku wysokich węglowodanów, czyli dużo węglowodanów i dużo tłuszczów, czyli to jest na przykład przetworzona żywność, to jest na przykład golonka razem z ziemniakami, to jest na przykład ciasto, w którym są owoce, mąka pszenna i to wszystko jest polane na przykład czekoladą i z kostką masła w środku. Jeżeli lubicie kuchnię polską, to spokojnie możecie jeść schabowe, gdzie schab jest tłustym mięsem, albo możecie jeść karkówkę z grilla, ale darujcie sobie już wtedy na przykład do tego chleb, darujcie sobie ziemniaki, a nie daj Boże nie polewajcie ziemniaków masłem, bo tutaj jest wtedy kombo węglowodanowe z ziemniaków, no i masło, czyli tłuszcz. Dzielcie to, jeżeli um, nie możecie żyć bez węglowodanów, póki co jeszcze, to podzielcie sobie śniadanie, jedzcie wysoko białkowe, wysokotłuszczowe, a obiad jedzcie białko z węglowodanami złożonymi. Bo jeżeli łączycie tłuszcze i węglowodany i nie daj Boże jeszcze te tłuszcze trans, czyli utlenione i tłuszcze, które niestety mamy w dużej ilości w słodyczach przetworzonych, czyli w tych pakowanych, dostępnych w sklepach, i mamy węglowodany proste, czyli właśnie cukry, które dają szybki wyskok energii, to organizm nie jest w stanie palić dwóch paliw jednocześnie, bo tłuszcze i węglowodany to są źródła energii i można powiedzieć, że jesteśmy samochodem hybrydowym i nie jesteśmy w stanie jednocześnie jechać na elektryce i jechać na benzynie, więc nasz Organizm wtedy w pierwszej kolejności przepala węglowodany, a tłuszcze niestety zostawia. I na domiar złego te produkty, które mają w swoim składzie dużo tłuszczów i dużo węglowodanów, niestety też są mocno energetyczne, więc łatwo jest wtedy przekroczyć swoje zapotrzebowanie energetyczne, więc wtedy zobaczcie, jeżeli spożywamy jedzenie przetworzone, dlatego niezależnie od tego, na jakiej diecie jesteście, należy unikać jedzenia przetworzonego, czyli takiego pakowanego, bo jedzenie przetworzone ma zazwyczaj tłuszcze trans, czyli w ogóle prozapalne, węgle proste, czyli szybka energia, wyskok cukru we krwi i równie szybki spadek tego cukru, więc wtedy też zwiększony apetyt już godzinę po posiłku i dodatkowo jeszcze te produkty mają mało błonnika, więc nasze jelita wcale na nich w żaden sposób nie, nie zyskują, nie utrzymujemy tej sytości, nie mamy tego poczucia najedzenia i dodatkowo jeszcze właśnie przekraczamy kalorie. Idealny sposób na to, żeby utyć. Nim powiem, ile węglowodanów w takim razie powinniśmy jeść i czy to jest zło totalne i kto nie powinien zmniejszać podaży węglowodanów, to chciałabym przypomnieć, że w opisie pod tym filmem znajduje się link, pod którym możecie mi postawić kawę i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję i kanał, i komentarz dla zasięgów. A to, ile węglowodanów spożywamy w ciągu dnia, powinniśmy dostosować do naszego trybu życia. Jeżeli prowadzimy aktywny tryb życia, jeżeli e, uprawiamy dużo sportu i ten sport jest beztlenowy, czyli na przykład sporty walki, piłka nożna, szybka jazda na, na rowerze, gdzie potrzebujemy tej szybkiej energii cały czas, no to wtedy spokojnie możemy spożywać więcej tych węglowodanów, czyli sto pięćdziesiąt, a, a jeżeli ktoś uprawia sport zawodowo, to myślę, że i około dwieście i, i więcej, zwłaszcza panowie. A jeżeli mamy pracę siedzącą, nasza aktywność w ciągu dnia jest umiarkowana, czy ogólnie w ciągu tygodnia, robimy około siedmiu do dziesięciu tysięcy kroków i jakieś dwie, trzy aktywności sportowe w tygodniu, to wtedy też możemy ograniczyć spożywanie tych węglowodanów do około stu gramów albo i mniej, jeżeli nas interesuje stan ketozy. I najlepiej jest po prostu obserwować swój poziom energii, ograniczając te węglowodany, czy dostosowując poziom węglowodanów w swojej diecie. Czy mamy spadki energii, jak się czujemy po posiłku, czy mamy senność, czy mamy tak zwaną mgłę mózgową, czy może po ograniczeniu węglowodanów nagle się okazuje, że nasz mózg pracuje lepiej. Możemy też zweryfikować to po wydajności w trakcie naszych aktywności sportowych.
Ważne jest to, żeby wprowadzając takie zmiany, nie robić zbyt dużego szoku dla naszego organizmu. Co mam na myśli? Jeżeli aktualnie policzymy sobie, że spożywamy dwieście czterdzieści gramów przykładowo węglowodanów w ciągu dnia i mamy tę senność, mamy mgłę, mamy rozdrażnienie, czujemy niepokój i jesteśmy z lekką nadwagą, no to przechodząc, czyli jasny sygnał, że powinniśmy ograniczyć spożywanie węglowodanów najprawdopodobniej, no to wtedy musimy przestawić nasz organizm na drugą energię, czyli na tłuszczo-, tłuszczową energię. Więc mamy dwie opcje. Albo przechodzimy ketoadaptację i wtedy znacząco zwiększamy spożywanie tłuszczów, żeby nasz organizm miał energię, nie ucinając kalorii, trzymamy się naszego zapotrzebowania kalorycznego. Jak wyliczyć zapotrzebowanie kaloryczne, to link w opisie. Tylko w mniejszych stopniach, tak żeby ten szok dla organizmu nie był aż tak odczuwalny. Pamiętajcie, że oglądanie moich filmów nic Wam nie da, jeżeli będziecie tylko słuchać i nie będziecie wprowadzać swoich wniosków, przemyśleń czy tipów, które, z którymi się utożsamiacie do swojej codzienności, więc dla zmotywowania siebie, dla ruszenia z miejsca, dla wprowadzenia zmian, prośba moja, żebyście teraz napisali w komentarzu tę jedną rzecz, którą wprowadzicie po obejrzeniu tego filmu. To niekoniecznie musi być konkretny, konkretna wskazówka, którą, e, którą ja się z Wami podzieliłam, ale może zainspirowałam Was do, do czegoś. Może e, sami wpadliście na pomysł, czy podjęliście decyzję, żeby zrobić coś inaczej, albo żeby zaprzestać robienia czegoś, a wszystko to po to, żeby czuć się lepiej, żeby zachować zdrowie, zachować smukłą sylwetkę lub dojść do niej, jeżeli póki co walczymy z nadprogramowymi kilogramami. Więc dla zmotywowania siebie i takiego zobligowania siebie do działania przed wszystkimi słuchaczami i przed samym sobą, zostawcie komentarz, a ja póki co trzymam za Was kciuki, trzymam też kciuki za moją metamorfozę i zmianę stylu życia.